Robi się zator coraz większy, parzy jak lawa. Jakbyś miał rękę na patelni, miasto pajęczyn, wybuchowy jak Pershing, to nie karnawał, zamiast pieprzyć, poczekaj, a sam jebniesz na zawał. Masz bilet w jednym jak każdy, tyle cię cenią, na ile dziś pozwolisz zajść im. Plus pieniądz, gdy docenią wszystkie twoje wydatki. Podatki i marzenia stają u progu mantry. O Polską załadowana broń w skroń, cel pal.
Pokój pustych marzeń, za drzwiami nadzieja. Ma milion wyobrażeń, ale złością onieśmiela. Za ścianą się snuł nieobliczalny egoizm. Ciągnął za sobą ból, rany, co się nie zagoi. W korytarzu miłość, która krzyczy, że jest ponad. Na schodach leży litość, przećpana i stłumiona. Każde najsłabsze ogniwo się przekona, czym jest stres. Z każdą kolejną chwilą coraz bardziej chory gniew.
Jak uśmiechów ze śniadaniowej TV. Będziemy grzeczni czy może prawdziwi? Same domysły i niuanse, daję ci szansę, wykorzystaj pasę. Wiesz, jak na ciebie patrzę, jak na czekoladę, lepiej na karmelki. Moje usta, twoje palce, moje palce, twój język. And you don't stop, a potem budzik przerywa mi w momencie, gdy mi dajesz buzi. Mogę się szybko znudzić, odkurz pelerynę. Klikam, może będę, ale wiesz, że też tam idę i będę czekać całą noc jak Rudimental w formie. Powiedz mi cokolwiek, kochanie, mów do mnie.
Ziomuś, za twoje zdrowie także moje podupadło. Już dawno pojebałem iluzję z prawdą. Chociaż mam to za zło, dziś w tym znajduję raj, bo zimna czysta w gardło jest czystą frajdą. Chyba wypiłem wiadro i wciąż nic mi nie jest. Po dwóch kolejnych bombach już nie wiem, co się dzieje. Czy chlam, już nie wiem sam, jak się mówi, można się pogubić, choć coś kupić, bo trzeźwieje.
Już tracę rachubę w dniach, znowu zlewa się kalendarz. Który to już melanż, która gruba kolenda. Ja chleję, wracam i wbijam 10. raz błędny kod do klatki. W końcu otwiera mi sąsiad, padam, na cycę butlą władam. Może zachwycę tym jedną z madam, wkładam rękę pod spódnicę.
Do końca moich dni, aż do trumny by spocznę. Trzeba mieć jakiś realny punkt odbicia. Nie tracić siły, dążę do godnego życia. Ile czasu masz?
Ku temu dowody, ile czasu znasz mnie, niszczę trudne przeszkody. Myślę o tym wciąż, gdy dzieje się to, z myślą tą, że zawsze odwiedzę rodzinny dom. Bo czyny są warte więcej niż słowa, nie każdy z nas sobie to zachowa. Boże chroń, chroń, idę dalej jak burza, bo miłość daje siłę, wiem, że się uda.
Pierwsze przygody, jeżeli chodzi z tym, co kocham robić najbardziej, czyli DJing i produkcja, bycie producentem. Pierwszy raz zacząłem gdzieś mniej więcej na przełomie szóstej, siódmej klasy podstawówki eksperymentować jakieś tam akcje. Jeżeli chodzi o pierwszy gramofon znaleziony na strychu dziadka Unitra, był czaderski na tamte czasy. Oczywiście można było sobie tylko posłuchać, no ale to już było coś. I to był pierwsza moja przygoda z gramofonem. No teraz mam trochę już lepszy sprzęt i trochę lepsze możliwości, że tak powiem, niż wtedy.